Cześć widzowie, dzisiaj robimy sobie odcinek dwudziestominutowy i spytacie, dlaczego przed premierą? Bo dzisiaj jest szóstego grudnia, Mikołajki. No to robimy prezent. To był żart ogólnie. Więc zapraszam Was do odcinka plastycznego. I ogólnie dzisiaj będziemy sobie robić no trzy albo cztery rzeczy, jak nam się uda. Więc między innymi będzie robiony squishy, które zaraz będzie. Yy, tutoriale jeszcze raz na Xboxy i może na choinkę. Także nie. Tak to zapraszam do odcinka, subskrybujcie kanał, dawajcie lajki i piszcie w komentarzu, jak chcecie. Możecie się pochwalić, co dostaliście na święta. Także zapraszam. Robimy squishy najpierw. Będzie nam potrzebna kartka, biały marker, ołóweczek, wata, duża taśma, linijka, mazaki Gadget, mazaki Touch, a z Toucha będzie tylko sto siedem sand albo jakiś inny byście chcieli. A tak to do z Gadgeta będzie, będą dwa kolory. Będzie siedemdziesiątka jedynka i czwórka. Także no, to zapraszam. Robimy sobie ścianki sześć centymetrów, dwanaście, dwanaście, szesnaście, dwanaście centymetrów. Rysujemy sobie dekorację. Oczywiście możecie robić co chcecie, pełna dowolność. Ja robię Prince Polo. Robimy sobie taki znak o, dla osób, które robią to co ja. X X L Classic. A do góry jak chcecie, to zostawiacie białe. Ja nigdy nie koloruję. Jak macie sand to ma, albo jakiś złoty, to malujecie sobie y, to. Później niebieskim tu, a czerwonym te wnęki. Białym markerem malujecie sobie tu y, białe, białe takie, mogę wam zademonstrować, coś, coś takiego białego pomiędzy. Tu też, o, widać lepiej. No i jak zrobiliście, to możecie sobie zatrzymywać i ogólnie będziemy ciąć.
O tak. Dobra. Mamy yy, już wycięte ładnie. I teraz przyda nam się duża taśma. Oczywiście małą też możecie, tylko że bardzo dużo jej będzie się zużywać. Dobra. Otworzyłem już jeden kawałek i wiem, że większość osób mi może nie wierzyć, ale przyklejamy to tu i tak robimy z każdej tutaj strony i po, zaraz powiem co dalej. Ogólnie subskrybujcie kanał, bo będzie się tutaj działo. Między innymi będą odcinki z Fortnite, z Minecrafta i z Robloxa, ale z Minecrafta wam powiem może będą, bo nie mam tak dużej pewności, czy może by były. Że ja wam tu opowiadam, opowiadam, a już zaczynamy powoli ciąć. Ogólnie to będzie ten dwudziestominutowy odcinek i tutorial od razu w tym będzie na tego Xboxa. Także o. Dobra, i znowu sobie wycinamy. O. Dobra, żeby was nie przynudzać, to będzie spoiler. Dobra, mamy już ładnie przyklejone. Odklejamy. O tak. I odcinamy sobie krawędzie. A napiszcie w ogóle w komentarzu, czy podobały wam się, czy podobał wam się, wam się te cztery czy sześć tam partów, nie, przepraszam, nie pamiętam ile tam było. Czy wam się to podobało? Bo jak tak, to zrobimy też duży odcinek, żeby wam poopowiadać o tym. Dobra, już musimy tak teraz sobie zgniąć. Znowu bierzemy taśmę.
Dobra, czekajcie, odkleję tą taśmę. Dobra. I ogólnie zaraz wam pokażę, jak wycinamy tą taśmę. O, w taki malutki sposób. I na dole zaklejamy. Na dole. Tu na dole. I tu na dole. O, tak żeby mniej więcej było tak. I z jednej tylko strony na razie tutaj zaklejamy. Bierzemy sobie watę. O, tak o. Czekajcie, bo mi źle trochę wyszło. Muszę sobie szybko poprawić. A w ogóle widzowie, wbijajcie też na TikToka Kubiczek siedem siedem siedem. Tam też są jakieś filmy. Kiedyś wam, jak będziecie pisać, kto mnie zasubował, to będę mówił na TikToku, kto, kto jest najlepszym widzem na świecie. Także będzie taki konkurs, kto zasubskrybuje, będzie w następnym filmie. O, i teraz tak. Jakbyście ogólnie słyszeli takie trzaski, to zegar. Dobra. No i mamy gniotka. Squishy, czy jak to tam na to mówią. Dobra, no i zgniecione. Dobra. To tutorial na Xboxa to już mieliście, to wiecie co, na ten monitor byśmy zrobili. Dobra. To robimy rzeczy, które będą potrzebne. Nożyczki, ołówek, mazaki gadżet, mazaki gadżet, linijka, E, linijka i dwie kartki A cztery. Do, dobra, mamy dwie kartki. No to na razie jedna. Może jedna nam się wykorzysta. Yy, przecinamy kartkę A cztery na pół, żeby tak, żeby było A pięć. W ten sposób. Tą ładniejszą odkładamy, a tą brzydszą robimy. Bierzemy nożyczki i jakby wycinamy taką podstawkę. Nie musicie jej malować, jak nie chcecie. I robimy jakby taki okręg, ale trochę zmniejszymy go. Przy okazji wycinacie dwa takie kwadraty i jeden taki duży. O, przepraszam, że nie powiedziałem, ale jeszcze będzie nam potrzebny klej. Także z-, za, najpierw tu smarujemy sobie klejkiem. O, jakby robimy taki rulon. O tak. Bierzemy takie coś. Ten malutki, ten kwadracik robimy tutaj tak, żeby przykleić. O, mniej więcej tak. I przyklejamy to do podstawki. Widzowie, jeszcze wam coś chcę powiedzieć. Nie zmuszam, ale nie subskrybujcie konta Mega Juchas. To jest mój kolega. I on kopiuje moje filmy bez mojej zgody, więc nie subskrybujcie go. No bo ja n-, po prostu go jak, za to, co on robi, nie lubię. Możecie wejść sobie zobaczyć na moje stare konto Ku-, Kubik, yy, Kubik Games Plus, to tam zobaczycie, że tam są takie prawie identyczne filmy jak u niego. Także no nie fajnie. Mega Jucha z twojej strony, jak to oglądasz.
A my sobie już posmarujemy i to sobie przyklejamy. W ten sposób. I mamy już taką jakby podstawkę. Tą podstawkę na razie odkładamy i bierzemy ten nasz monitor. O! Bierzemy sobie czarny mazak Gadget i jakby malujemy tutaj na dole taką kreskę. Ja na razie nic nie maluję, ale wy sobie możecie narysować identycznie co. Mogę wam dać jedną taką zgapkę. To jest z filmu short. Dobra, no to robimy dalej. Bierzemy sobie teraz biały marker. I jak chcecie, możecie robić sobie dowolną nazwę. Ja bym zrobił Samsung, ale robię Philips. Napiszcie, czy dobrze napisałem. I teraz tak. Gdzie jestem? Bierzemy sobie ten mały kwadracik, ten, ten taki malutki, drugi, ten co wycięliście. Muszę na szybko wyciąć, bo gdzieś zgubiłem. O, znalazłem, dobra. Bierzemy i najpierw kleimy coś takiego. Przyklejamy. Dobra, w ten sposób. I teraz tu robimy z tyłu. Z tyłu sobie przyklej, robimy sobie, dajemy sobie klej. O, w ten sposób. Dajcie ogólnie znać, czy lubicie Fortnite. Jak tak, to daj, napiszcie w komentarzu. No i tak przyklejamy i taki jest efekt końcowy. No i sobie do Xboxa robicie. To wam mogę pokazać, dorabiacie sobie takiego pada i jest git. No.
To także jeszcze zdążymy zrobić jakąś tą yy, świąteczną jakąś bombkę szybko czytam. Albo wiecie co? Pokażę wam szybko moje rzeczy, rysunki i będziemy kończyć, bo i tak już dużo zrobiliśmy, tak. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do innych odcinków short, albo jak będą nowe, to wideo.